Po co mu były te szczury?
Przeklęte szkodniki, lepiej byłoby to łopatą roznieść na miazgę albo...
Keira, co ty tu robisz?
O, Geralt, <laughs> ale mnie wystraszyłeś.
Ale nie! Czarownik mówi, przynieś mi szczurów i no zdrowe mają być, nie kotu z gardła wyłuskane.
To ten kaganek, który zabrałaś z kryjówki elfa? O co chodzi z tymi szczurami?
Nic ważnego, potem ci wyjaśnię. A teraz powiedz, co ci do mnie sprowadza?
Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Mm, niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Y, może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Jak się czujesz w roli wiejskiej czarownicy?
Koszmarnie.
Nie cieszy cię bezgraniczny szacunek i zaufanie okolicznych chłopów?
Oni podziwialiby każdego, kto potrafi zrobić maść na hemoroidy.
Długo to już jesteś, co?
Wystarczająco długo, żeby zacząć gnić. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo nienawidzę tego miejsca.
Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę.
Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard, dokąd miałam uciekać?
Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki.
Radowid i Emhyr różnią się wszystkim oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do loży czarodziejek, a ja należałam do loży.
Wróćmy do tematu.
Po co ci ten kaganek?
No przecież widziałeś. Umożliwia komunikowanie się z zagubionymi duszami.
Nie wiedziałem, że interesuje cię ten rodzaj magii.
Nie ma w tym nic złego.
Hmm, dlaczego elf obiecał ci kaganek?
To była wymiana. Potrzebował silnej magii, a wyczuł, że nie jestem zwykłą zaklinaczką kurzajek. Przyrządziłam mu miksturę opóźniającą degenerację tkanki nerwowej. Ten lek może na przykład powstrzymywać utratę pamięci.
Komu chciał to zaaplikować?
Nie powiedział.
O co chciałaś mnie prosić?
Chodzi o przeklętą wyspę na jeziorze Morzycko. Musiałeś o niej słyszeć. Wieśniacy ciągle gadają o upiorach, które ją nawiedzają. Podobno nikt stamtąd żywy nie wraca.
Co to za klątwa?
Właśnie nie wiem. Muszę ją zdjąć, a nie udało mi się nawet dotrzeć do jej źródła.
Ale chyba czegoś się dowiedziałaś.
Wiem, że klątwa łączy się jakoś z wieżą, w której po najeździe Nilfgaardu zamieszkał Wszerat, możnowładca tych ziem. We wsi mówią, że zdesperowani chłopi popłynęli na Kłomnicę prosić o jedzenie i doszło tam do jakiejś rzezi. Pomożesz mi zdjąć tę klątwę? Wiem, że jesteś w tym dobry.
Możnowładca kazał wymordować chłopów, którzy przypłynęli na wyspę?
We wsi mówią, że ich otruł.
Sympatyczny jegomość.
Hmm, nie znałam go, ale z tego, co mówił czarodziej z wyspy, nie wynikało, że Wszerat był aż takim okrutnikiem.
Mieszkał tam jakiś czarodziej? Znałaś go? Co się z nim stało?
Tak, byliśmy przyjaciółmi. On też zginął podczas tej masakry. Prawie nikt nie ocalał. Dziwne, że ci, którym udało się uciec z wyspy, pomarli później w mękach. Ale to nie wyglądało na działanie trucizny.
Czemu ci na tym aż tak zależy?
Nie mnie zależy, tylko wieśniakom. Wyspę odczarujcie, pani! Wyście taka wielka czarownica! Nie dają mi spokoju.
No i? Miałem wrażenie, że niespecjalnie liczysz się z miejscowymi. Taka wielka czarownica.
Jeśli nie zdejmę klątwy z wyspy, mogą uznać, że nie aż taka wielka, żeby ryzykować i kryć ją przed łowcami czarownic.
Czyli chodzi o to, co chłopi o tobie myślą? Obchodzi cię to?
Chodzi o to, że... Słuchaj, nie po to zaszyłam się na tym odludziu, żeby dać się głupio złapać przez jakiegoś chama z żałobą za paznokciami.
Pomogę ci.
Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na Kłomnicę.
Od czego mam zacząć?
Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Mogą wiedzieć coś, co pomoże nam dotrzeć do źródła klątwy.
Myślisz, że okażą się aż tak rozmowne?
Tak, jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek. Będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny.
Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną?
Raz próbowałam wybrać się na Kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie klątwy było zbyt silne. Myślałam, że rozsadzi mi głowę.
I dlatego wysyłasz tam mnie.
Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. W Aretuzie szkolono mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii, a to było jak uderzenie cepem.
Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć.
Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. O ile nie zgniła jak wszystko tutaj.
Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych zdolności, żeby go użyć?
Nie, wystarczy postawić kaganek w miejscu, gdzie leżą kości i słuchać szepty. Tylko nie zawsze jest to przyjemne doświadczenie.
Wyobrażam sobie. Opowiem ci potem wszystko, pomijając drastyczne szczegóły.
<laughs> Nie będziesz musiał mi nic opowiadać. Dam ci ksenoglos, dzięki któremu będziemy mogli się kontaktować na odległość. Opowiesz mi, co widzisz, a ja będę mogła cię poinstruować, co robić dalej i czego szukać.
Skąd masz ten ksenoglos?
Znalazłam go w kopalni razem z kagankiem. Najpierw myślałam, że to jakaś część kaganka i dopiero później zorientowałam się, co mi wpadło w ręce.
Czyli należał do tego elfiego czarodzieja.
Tak, nawet nie wiedziałam, że elfy też ich używają.
Nigdy nie słyszałem o ksenoglozach.
Działają tak samo jak megaskop, ale są o wiele bardziej poręczne. Myśl o tym po prostu jak o magicznym, gadającym pudełku.
Trudno jest je skonstruować?
Bardzo trudno. Dlatego są takie rzadkie. Ja na pewno nie umiałabym czegoś takiego zrobić.
Czyli nie ma szans, żeby ksenoglozy upowszechniły się wśród czarodziejów.
Najmniejszych.
Czy jest coś jeszcze, o czym powinienem wiedzieć, zanim się tam wybiorę?
Nie, to wszystko. Idź już, bo jestem ciekawa, co odkryjesz na Kłomnicy. Tylko koniecznie wróć do mnie potem. I Geralt?
Mhm.
Dziękuję.